That cul- the Polish culture is good,
Polska kultura jest dobra,
but does not influence
ale nie ma wpływu
you anymore.
na ciebie dłużej.
You have that culture, but your life is no longer ruled by that culture.
Masz tą kulturę, ale twoje życie nie jest dłużej rządzone przez tą kulturę, prowadzone tą kulturą.
We together, right?
Czy jesteśmy razem?
What is the music of Polish? What, what people they sing in Poland?
Jaka jest muzyka Polaków? Co Polacy śpiewają?
I say, I say disco polo. I don't even know what it is. What is, what else?
Nawet nie wiem, czym jest disco polo. Co to jest?
What else? Polish culture, music.
Jeszcze, jaka jest kultura polskiej muzyki? Taki rock, no?
Polish music. Polish music. Chopin, tak? Chopin.
Polski rock.
Eh? You see, that is Polish music.
To jest polska muzyka.
This is how you know Polish people.
I w ten sposób znasz Polaków.
But now listen.
Ale teraz posłuchaj.
You know, you reach a place where
Wiesz, do, dotrzesz do miejsca, w którym wchodzisz do innej kultury.
you enter another culture. That culture dominates you.
I ta kultura panuje nad tobą.
Even Chopin is praying, is, is playing there.
Nawet jeśli Chopin tam gra, leci, to to dłużej nie ma wpływu, żeby ruszyć tobą.
That does no longer move you. You have power to move it already.
Masz moc, aby, aby panować nad tym.
We are there, right? What is the Belarusian uh, jak music in Belarus? Okay, tak samo w Polsce. What's be, uh, Ukrainian? Okay, okay. You see now that is very important even for us to understand which culture we had before
I widzicie? To jest bardzo ważne. Nawet dla nas, abyśmy rozumieli, jaką kulturę mieliśmy wcześniej i jaką kulturę mamy teraz.
and which culture we have now. What was my culture before being born again?
Co było moją kulturą przed byciem nowonarodzonym?
And what is my culture after being born again?
I co jest moją kulturą po byciu nowonarodzonym?
Because we have people who never moved.
Bo mamy ludzi, którzy nigdy nie zostali poruszeni.
They are still there.
Oni wciąż tam są.
Beer, they still have piwko.
Piwko? Wciąż mają piwko.
The way you lived,
Styl życia, w którym żyłeś wcześniej, jako niewierzący,
non-believers, that's how you are believing, you're believing as a believer.
w ten sam sposób zachowujesz się jako wierzący.
That means no culture influences you
I to oznacza, że żadna kultura nie miała na ciebie wpływu, abyś był przemieniony.
to be transformed. When there is culture, we have social structure.
Tam, gdzie jest kultura, mamy mm, społeczne struktury.
This is how people, they relate to one another in the society.
I w ten sposób ludzie polegają jedni na drugich w społeczeństwie, w rodzinach,
Family, roles, family roles, leadership style,
w rolach w rodzinie, w prowadzeniu, być, w byciu liderem,
leadership style. Eh? Ha- yes.
styl liderowania.
So this is something that is a social structure.
I to jest coś, co jest społeczną strukturą.
And most of the time, we can confuse the social structure of this world
I wiele razy możemy robić zamieszanie w tych strukturach społecznych na tym świecie
and kingdom social structure.
i w królewskich strukturach.
That's why every one of you, I'm inviting you to surrender to the kingdom culture.
Dlatego każdy z nas, zapraszam Cię, abyś poddał się do Bożego, do kultury Bo- Bożego Królestwa.
In the kingdom of